Miejmy go ze sobą, odpowiedzcie jak tylko chcecie.
Um.
W sytuacji z dziewczyną Arka to ja miałem rację.
Tak, no oczywiście, że tak. Pobiegła za mną.
No i znowu pierdolisz po raz sto pięćdziesiąty szósty, kurwa, i wiesz, pom- pomawiasz, ja pierdolę stary, kurwa.
No po prostu mówię, no, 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 no leciała na mnie i wiesz, no.
Lecia, tak, leciała na ciebie, bo co, kurwa? Bo stała, ty zaproponowałeś, że zapłacisz jej za drinka, ona ci podziękowała, uśmiechnęła się, pożyczyła ci, pożyczyła ci.
Bo... Nie, no przytuliła mnie, odeszła mnie od, od, od tyłu, od tyłu do mnie.
Tak, przy, jeszcze ci, kurwa, obciągnęła. Kurwo jebana, pierdolona, kurwa. Zejdź, kurwa, z niej, zejdź, kurwa, z niej.
O, kurwa, ty! Nie no, kurwa! Wyjebał mi kurwa w twarz, rozjebie ci kurwa! Kurwa jebana!
Pierdalaj, kurwa, od mojej dziewczyny, nie będziesz jej opowiadał, kurwa, jakiś pierdół.
Taka była prawda, kurwa, śmieci pierdolony, rozjebie cię, kurwa!
Chuja nieprawda. Ty jesteś śmieciem pierdolonym.
Rozjebie cię, kurwa!
Ostatni raz. Długo wytrzymywałem, długo wytrzymywałem, długo, kurwa, słuchałem, ale już, kurwa, mam dość.
Rozjebie cię! Rozjebie cię, kurwa!
Jeszcze, kurwa, słowo o niej, jeszcze słowo.
Dajcie, dajcie, jakiś, dajcie jakiś
Tylko w twarz wyjebałeś.
W chuju mam cię.
plaster, dajcie jakiś plaster albo coś.
Krew leci, nie leci mi krew.
No leci, leci.
Leci, kurwa, kontuzja, kurwa, dojebałeś, freak fighter, kurwa, wielki.
Masz szczęście, kurwa, że... Będziesz rozjebany, będziesz rozjebany w sobotę. Będziesz rozkurwiony w sobotę, kurwa!
Zejdź, zejdź, zejdź na razie, zejdź na razie z planu.
Będziesz rozkurwiony w sobotę, kurwo!
Zejdź na razie z planu. No, Arek, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że z twojej strony...
Ileż, ile można, kurwa, słuchać tego pierdolenia? Kurwa, raz, byłem, kurwa, miły. Dwa, wiesz, nie chciałem robić na tym live'ie u Boxdela, kurwa, siary. Poszedłem stamtąd po angielsku, kurwa, żeby nie robić dymu, bo, kurwa, ten. Później, kurwa, na konferencji, potem w ogóle pierdolił gdzieś tam na swoim tym. Potem na konferencji, no to mówię, kurwa, ileż można, kurwa, słuchać, ileż można słuchać.
No, Arek, powiedz mi w takim razie, no za chwilę Tazy przyjdzie, on też jakby słyszy to, co się dzieje. E, czy, bo, bo wiesz, z perspektywy wielu ludzi to było na zasadzie, a tam pożali się beka beka, no ale to wyszło z tego bardzo gruba e, chryja. No i teraz... E,
No bo wyszło, bo patrz, z każdym, kurwa, czym dłużej od, te, dłużej od tej sytuacji, tym on wymyśla, kurwa, że chłopie nie wiadomo. Już teraz przytulała go, zaraz, kurwa, powie, że mu obciągała tam, kurwa, człowieku. Wiesz, to już jest, to już, wiesz, jest pewna granica. Ja jestem spokojnym gościem, kurwa, ale stary, ma, kurwa, nie pozwolę sobie po kobiecie, po rodzinie i tak dalej cisnąć, to już jest, kurwa, za dużo. Teraz przekroczył tą granicę.
Okej, no mam nadzieję, że Tazy do nas wróci, chociaż no pewnie ty, ty byś nie szczególnie, pewnie nie szczególnie byś tego chciał, no trochę go tam teraz serwisują, jak to się mówi.
Chuj już z nim.
To w międzyczasie yy, yy, przeczytam jakby kwestię, którą, kolejną kwestię, którą masz ty, no ona jest bardzo w podobnym klimacie.